Edgar Kmiecik, redakcja sportowa, rozmowa z Grzegorzem Rajkowskim. Panie trenerze, jak się, jak się zwiększyła frekwencja, jeśli chodzi o dzieci i młodzież na pana treningach? Czy jest zwiększenie, czy może dzieciaki rezygnują z tego typu sportów e, siłowych?
Trzeba niestety przyznać, że do, do, do sekcji takich typowo indywidualnych, sportu indywidualnego jest bardzo ciężko pozy- pozyskać e, młodzież, dzieci, która by chciała powiedzmy trenować, ale tak na przestrzeni ostatnich dwóch lat e, około trzydzieści do czterdziestu procent objętości powiedzmy zasobów ludzkich e, jakby zwiększyła się ta cała frekwencja i, i trochę więcej zawodników uczęszcza. Grupa liczy około od piętnastu do dwudziestu osób, łącznie z osobami, które przychodzą powiedzmy pierwszy raz na trening i z tymi, które trenują już powiedzmy z pięć sześć lat.
A jak to wygląda w przedziale wiekowym? Czy większe zainteresowanie tego młodego, młodego pokolenia jest tych grup starszych wiekowo? Czy może przychodzą te młodsze dzieci, które szukają jakiejś po prostu drogi rozwoju sportowego?
Generalnie to tak wygląda, że mm, przychodzą też i starsze osoby, które niestety już na taki wyczyn, taki, taki, żeby coś tam powiedzmy osiągnąć, jest już bardzo późno i bardzo ciężko jest cokolwiek osiągnąć. Ale też przychodzą też i młode, młode, młode dzieciaki, bo tak trzeba nazwać, osoby dwunasto-, trzynasto-, czternastoletnie, które, które, które mają o wiele większą szansę na to, żeby coś osiągnąć, żeby powalczyć z rówieśnikami, powiedzmy na arenie tutaj województwa Warmii i Mazur, a zarazem, razem, a zarazem i w Polsce.
A duża grupa tych, tej młodzieży zostaje z panem na treningach, czy, czy może jakiś taki większa część tych przychodzących dzieciaków się wykrusza z biegiem czasu?
To jest tak, jak jest powiedzmy grupa naborowa, to jest tam powiedzmy przychodzi dziesięć piętnaście osób, takich świeżych, młodych i ja się cieszę, jak zostają dwie osoby, bo, bo naprawdę sport taki wyczynowy, nie każdy, nie każdemu się po prostu chce, powiedzmy ciężko powiedzmy trenować, niestety utrzymać jakąś tam dyscyplinę, żeby przychodzić cztery razy w tygodniu. Trening podnoszenia ciężarów jest takim dość specyficznym treningiem, bo niestety tu jest wiele powtórzeń, trzeba niestety dbać o swoje zdrowie. No generalnie to jest tak, że zawodnicy młodzi woleliby pograć w piłkę na pewno, pojeździć na rowerze, a tutaj niestety jest człowiek czy ciepło, czy zimno, trzeba niestety przyjść na trening. Ale nie tylko samymi ciężarami się żyje, bo taki trening dla takiego zawodnika, który jest młody, który przychodzi, to raczej trenujemy z nim, żeby on był bardziej taki ogólnorozwój taki miał niż, niż, niż bo Nie każdy musi być ciężarowcem. Nie każdy musi. Najpierw się przychodzi, musi być tak zwana y, jakaś ruchomość, taki rozwój ruchowy. Nie oszukujmy się, w szkołach nie bardzo, nie bardzo jest, powiedzmy, może i czas na to, żeby nauczyciel, powiedzmy, dopilnował. Nie zawsze jest chęć y, ucznia, żeby, powiedzmy, uczestniczyć w tych zajęciach W F u. A tutaj już tak jest, powiedzmy, specjalistycznie się, powiedzmy, można dzieciakiem zająć i go troszeczkę, powiedzmy, ruszyć mentalnie.
Tak jest. A ten aspekt wychowawczy właśnie takich sportów e, wyczynowych, właśnie takich jak, jak podnoszenie ciężarów. E, bo tak jak sam pan powiedział, jest to sport, który na pewno kształtuje charakter przez to, że trzeba powtarzać e, dzień w dzień te same czynności.
No trzeba być zawziętym, trzeba być zawziętym przede wszystkim.
Tak jest.
No i no, twardym trzeba być, bo niestety nie raz, nie dwa ktoś jest zmęczony, potyka się. No, tak jak powiedziałem. Sport wyczynowy nie jest, nie jest zabawą po prostu. To, to nie jest do pierwszego spocenia się, jazda na rowerze, tylko, tylko trzeba ileś tam tysięcy tych powtórzeń wykonać, żeby powiedzmy wystartować dobrze na, na zawodach jakiejś tam rangi.
No ale dzięki temu zostaje pan z tymi chłopakami, którzy są, którzy są najwierniejsi tej dyscyplinie. No i ef- e, efektywnie widać jakieś korzyści z tego uprawianego przez nich sportu, bo, bo osiągają już sukcesy, prawda?
Tak, oczywiście. Tak, tak. Sukcesy jak sukcesy, ale też i chodzi o to, żeby taki młody chłopak nie stał w klatce, nie z sąsiadami nie walczył, bo tak naprawdę też i o to chodzi. Im więcej takich zawodników przychodzi na salę treningową i trenuje, tym mniej ich gdzieś tam po, po osiedlu lata i rozrabia.
Oczywiście. A czy miał pan, miał pan w historii e, swojej kariery jako trenera jakichś takich, e, takich chłopców, czy, czy może i dziewczyny, e, które e, no, zmieniły swój sposób postępowania właśnie dzięki uprawianiu sportu? Może zna pan jakiś taki przypadek kogoś, kto trafił z powrotem na, na te właściwe tory dzięki temu, że, że mocno pracował?
Mogę wymienić, mogę wymienić, nawet jeszcze do dzisiaj trenuję, tak imię to jest Norbert Matulka, który jak zaczął tutaj do mnie przychodzić, bo tak naprawdę tego ściągnąłem z ulicy. Chłopaka, który ani do szkoły nie chodził, ani nie bardzo chciał się uczyć, ani, ani nie myślał o tym, żeby, żeby cokolwiek robić. I powiem tak szczerze, jestem zadowolony z niego, bo dzisiaj skończył szkołę, pracuje, jest w miarę dobrym zawodnikiem, zdobył medale na Mistrzostwach Polski. Także myślę, że odwiodłem go od tego, żeby powiedzmy zszedł zupełnie na manewce.
Wspominał pan trener e, również o tym, że e, przeprowadza pan tutaj treningi również z osobami niepełnosprawnymi.
Tak.
Myślę, że chyba jestem, nie wiem, chyba jedyną w Elblągu sekcją, która tak naprawdę prowadzi integracyjne zajęcia. Tak naprawdę z podnoszenia ciężarów mamy osoby integracyjne niepełnosprawne i trenują razem z osobami pełnosprawnymi. Także na jednym treningu, o jednym czasie, nikomu to nie przeszkadza, jest to bardzo ładnie pogodzone, nikt nikomu w drogę nie wchodzi i powiem szczerze, nie zmienię, powiedzmy, nie zmieniłbym swojego, powiedzmy, postępowania, nie zrobiłbym tak, że powiedzmy pełnosprawni przychodzą na szesnastą, a niepełnosprawni na osiemnastą. Uważam, że to po prostu nie ma sensu.
Oczywiście myślę, że to powinno być jak najbardziej promowane.
Tak.
Słyszeliśmy też o innych trenerach, którzy tak chętnie łączyliby, no i pomagali jednak dzieciakom e, ćwiczyć razem.
No tak, bo to jednak o to, o to chodzi, żeby, żeby razem trenowali, powiedzmy, jakieś tam przyjaźnie się nawiązują.
Bariery zacierają.
Oczy-, oczywiście bariery zacierają, bo nie wiem, no tak to...
Na pewno inicjatywa godna polecenia i wspomnienia też. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.